Stowarzyszenie Razem dla Goliny, pomimo że jest młodą organizacją, to ma już na swoim koncie szereg inicjatyw dla mieszkańców gminy Golina. Przypomnijmy, że dzięki skutecznym pozyskiwaniom y, środków finansowych zewnętrznych Stowarzyszenie Razem dla Goliny zaoferowało i zrealizowało już bardzo dużo projektów, a między innymi warsztaty wokalne, warsztaty teatralne, rajd rowerowy, piknik ekologiczny, akcje krwiodawstwa. Stowarzyszenie pragnie edukować, aktywizować, ale przede wszystkim integrować mieszkańców gminy Golina, wyzwalać pozytywne emocje, ale przede wszystkim rozwijać może uśpione pasje. Więc kolejna propozycja Stowarzyszenia Razem dla Goliny to program, który jest realizowany w ramach dotacji z konkursu Działaj Lokalnie razem ze Stowarzyszeniem Solidarni w Partnerstwie i we współpracy z Biblioteką Publiczną w Golinie pod hasłem Wakacyjne spotkanie z kulturą. Pierwsze wydarzenie będzie już niebawem, ponieważ siódmego sierpnia chciałabym Państwa zaprosić, jest to sobota, na godzinę osiemnastą do sali Domu Kultury w Golinie, powiem, że nowo wyremontowanej sali, gdzie będziemy mieli spotkanie ze znaną i lubianą postacią telewizyjną, a mianowicie z aktorem Arturem Barcisiem. Wierzę, jestem przekonana, że Artur Barciś Show w zaprezentowanym swoim y, spektaklu muzyczno-kabaretowym przyniesie nam wiele doznań i spędzimy to miłe popołudnie razem z Arturem Barcisiem i wraz ze Stowarzyszeniem Razem dla Goliny. Kolejne wydarzenie w ramach tego projektu to dwudziestego pierwszego sierpnia, to jest spotkanie. Zaproszę Państwa do Parku Miejskiego w Golinie na słynną naszą górkę, mówimy tak golinianie. Tam na dole w parku powstała artystyczna scena letnia, na której powstanie duży telebim, duży ekran, na którym wyświetlimy bajki dla najmłodszych oraz film dla dorosłych. Zapraszam Państwa. dziewiętnasta trzydzieści zaczynamy bajką dla dzieci, a o dwudziestej pierwszej zapraszam dorosłych widzów na film. Zabierzcie ze sobą kocyki, zabierzcie ze sobą karimaty, ponieważ będziemy siedzieć na łonie natury. I zabierzcie kilka groszy, ponieważ będą atrakcje kulinarne, bo będzie to pora wieczorowa, kolacyjna, więc żebyśmy byli, nie byli głodni, to zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, na wszystkie wydarzenia wstęp jest wolny. Zapraszam na wydarzenia realizowane przez Stowarzyszenie Razem dla Goliny. Już siódmego sierpnia pierwsze wydarzenie Artur Barciś Show, godzina osiemnasta. Czekam na Państwa, zapraszam i już nie mogę się doczekać.